Dzień dobry, witamy w naszym programie, w którym będziemy opowiadać Wam o tym, że już dwudziestego drugiego listopada zaczyna się kolejna edycja Domowych Targów Książki.
Tym razem w temacie przytulność. Będziecie mogli odwiedzić nas ze swoich kanap lub innych miejsc, w których przebywacie, ponieważ całe wydarzenie będzie online na stronie w w w kropka wydaje nam się razem z Facebookiem Wydaje nam się oraz innych organizatorów.
A tymi organizatorami są Czwarta Strona, Czwarta Strona Kryminału, Zygzaki, Wydawnictwo Poznańskie, Wydawnictwo Winidia, no i my, Wydaje nam się i Audioteka.
Oraz Audioteka, która jest nowym współorganizatorem Domowych Targów Książki. Prócz tego będziemy mogli się spotkać na spotkaniach na żywo. Będą to spotkania w czterech różnych panelach. Panel bookstagramera, książkoholika, autorski oraz konesera książek. Jak sami już pewnie usłyszeliście, pojawi się bardzo dużo autorów polskich i zagranicznych, w tym bookstagramerzy, recenzenci oraz my będziemy rozmawiać o książkach i o samej przytulności. Alex, jak myślisz, czy podczas domowych targów książki pogoda będzie sprzyjała czytaniu?
Nie mam zielonego pojęcia, dlatego zapraszamy na pogodę z Zuzanną.
Dzień dobry, wita się z Wami Zuzanna, wasza pogodna pogodynka. Kochani, czas na prognozę pogody. Złotą polską jesień mamy już dawno za sobą, a ostatnie dni upłynęły nam pod znakiem typowej jesiennej szarugi. Nadchodzi jednak prawdziwie dobra zmiana. Już dwudziestego drugiego listopada nad Polską pojawi się front, zaczytany front atmosferyczny, który będzie nam towarzyszył aż do dwudziestego ósmego listopada. Zobaczmy, co przyniosą kolejne dni. Promocyjny niż e, atmosferyczny, pojawiający się z odmętów internetu, zaowocuje obfitymi opadami cen w naszej księgarni, a ciepły wiatr przytulności rozwieje wszystkie ponure myśli. Na niebie będzie można zaobserwować puchate obłoki literackich inspiracji, które mogą przysłonić zdrowy rozsądek, co może skutkować nieoczekiwanymi zakupami w naszej księgarni. Nie jest to jednak groźne dla zdrowia. Mroza, pardon, mrozu nie spodziewamy się w najbliższych dniach, ale warto zaopatrzyć się w ciepłe skarpety i przytulny kocyk, tak na wszelki wypadek. Uważajcie na zaczytanej drodze, mogą się bowiem na niej pojawić jednorożce, smoki i czarownice. Jeżeli przyjdzie Wam utknąć w korku, polecamy ulubiony audiobook. Pozostaje mi też życzyć Wam udanego, zaczytanego tygodnia i korzystajcie z wszystkich dobrodziejstw tego zaczytanego frontu atmosferycznego. Do zobaczenia!
Alex, jak sądzisz, dla kogo te targi będą idealne?
Zuzanno. Myślę, że najlepsze będą w ogóle dla osób, które uwielbiają książki, czyli dla naszych niesamowitych książkoholików, ale nie tylko, bo tutaj wielkie zaskoczenie, ale mamy też wiele różnych niesamowitych promocji i okazji dla osób, które szukają prezentów dla bliskich.
Na przykład książkę, ponieważ jest to najbardziej uniwersalny i tani prezent. Tym razem przygotowaliśmy dla Was ogromny rabat, ponieważ będzie to wysokość
Aż pięćdziesiąt procent.
na wszystkie książki i e-booki, a oprócz tego wyjątkowo tym razem będzie też tańsza dostawa, zwłaszcza do paczkomatów. E, mimo wszystko e, nie stoimy tylko na pojedynczych książkach, ale uszykowałyśmy dla Was również bardzo korzystne
Zestawy!
i pakiety książkowe, które będą w rabacie do minus sześćdziesiąt procent, więc szykujcie się i sprawdźcie, jaka oferta może czekać dla Was, ale również dla Waszych bliskich, ponieważ nie stoimy na przeszkodzie i będziemy polecać książki idealne dla babci, wujka, cioci lub innych ciekawych osób w Waszym życiu. Domowe targi książki to też wysyłanie bardzo ciężkich paczek z milionem książek do naszych klientów, którzy czekają na swoje książki na prezent, ale też do szybkiego przeczytania. Dlatego mamy dla Was niespodziankę. Nasza korespondentka Aleksandra znajduje się właśnie w samym środku bitwy w magazynie centralnym, który przygotowuje się właśnie do domowych targów książki. Aleksandro, czy słyszysz mnie? Jesteś z nami?
Halo, halo Zuza? Tak, jestem. Jesteśmy w centrum wydarzeń, tam gdzie tak naprawdę dzieje się cała magia naszych domowych targów książki, aktualnie otoczeni obyczajem, czyli książkami idealnymi dla osób, które uwielbiają historie z życia wzięte. A teraz chodźmy zobaczyć, co słychać w Królestwie Kryminału. A słychać, jak możecie sami usłyszeć, pakowanie waszych książek, które możecie nabyć u nas po niesamowitej cenie. Mamy tutaj mrożące krew w żyłach thrillery oraz niesamowite zagadkowe kryminały. I większość z tych autorów, no na pewno jakąś część, będziecie mogli zobaczyć u nas na żywo, na naszych niesamowitych spotkaniach online. A teraz chodźmy zobaczyć, jak się pakują wasze zamówienia. Jestem totalnie ciekawa, czy dziewczyny dorzuciły wam już jakieś fajne prezenty do paczek. Cześć dziewczyny, co porabiacie? Czy wrzucacie jakieś fajne prezenty do paczek? Mamy nadzieję, że tak, ale chyba nam nie zdradzą. Wracamy do studia. Zuza, a czy oprócz książek będziemy dodawać coś jeszcze do paczek?
Otóż to, nasi klienci w swoich paczkach znajdą mnóstwo prezentów. Będą to przede wszystkim zakładki, które bardzo chętnie pokażę, oraz naklejki z motywem domowych targów książki. Z jednej strony jest przeuroczy kotek, a do tego mnóstwo innych gadżetów, które mogliście zobaczyć już wcześniej w naszej księgarni. Mam tutaj różne naklejki, zakładki, zeszyty, świeczki i wiele, wiele innych oraz nawet torby. To wszystko pojawi się Puste zeszyty. Nikt mi jeszcze nic nie zapisał. To wszystko pojawi się w paczkach dla naszych klientów e, oraz listy specjalne od autorów z podziękowaniami za zakupy w naszej księgarni.
Specjalnie dla Was. Bardzo dziękujemy, że byliście z nami i zapraszamy Was na nasze domowe targi książki.
Nie zapomnijcie, że czeka na Was mnóstwo ciekawych ofert, książek, bardzo wielkie rabaty, autorzy, bookstagramerzy, bardzo dużo spotkań, tak jak już wspominałam, niespodzianki, konkursy i prezenty dodawane do zamówień.
Dlatego zapraszamy Was na nasze wydarzenie na Facebooku Wydaje nam się oraz do zapisywania się do dedykowanego newslettera.
Wszystko znajdziecie w zakładce w w w kropka wydaje nam się kropka p l ukośnik domowe targi książki. Zapraszamy!